A teraz nadszedł czas na to, na co wszyscy czekali, czyli rozmowa z dwoma graczami Painkillera, którzy od dawien dawna znają tryb sieciowy tejże produkcji jak własną kieszeń. Przed wami Arkadiusz W T O Undro oraz Maciej Masp Piskorski. Witajcie, chłopaki.
Cześć.
Witam.
Jak tam samopoczucie?
W porządku, dziękuję. A twoje?
Ma, dzięki, w miarę dobrze, gdyby nie ten paskudny katar.
No to świetnie.
Moje również dobrze.
Dobrze, chłopaki. Powiedzcie mi, w jaki sposób dowiedzieliście się o Painkillerze? Że w ogóle to jest polska produkcja, że co was zainteresowało w tym wszystkim?
Maciej, proszę zacznij.
No dobrze. Ja w sumie dowiedziałem się o Painkillerze mm, przypadkiem, bo trafiłem, e, googlając po sieci, e, na stronkę P C F-u. E, no i widząc tą stronkę, zacząłem się nią interesować. Była całkiem fajnie wykonana we Flashu. E, kryła w sobie mnóstwo niespodzianek. E, w sumie to jeszcze niewiele wtedy wiedziałem o samej grze. Tam pamiętam, że w jakimś, e, czasopiśmie w dwa tysiące pierwszym czy nawet wcześniej pojawił się screen, ale to jeszcze był screen na starym engine, jakimś ośmiobitowym. E, także niewiele to mówiło. No ale po jakimś czasie odwiedziłem forum, w którym zarejestrowane było jakieś pięć osób. E, na forum pojawiało się, mm, sporo ludzi z P C F-u, w tym Adrian Chmielarz. No i tak jakoś się zaczęło. Potem pojawiły się pierwsze gameplaye, screeny. E, no, interesowałem się Painkillerem na przynajmniej półtora roku przed, e, premierą. Tak się zaczęło.
Mhm, no dobrze. A jak u ciebie, Arku?
A u mnie, mnie akurat tą grą Maciej Mas zainteresował. Kiedyś będąc w parku świeckim zaczął opowiadać mi o niej i tak jakoś też zacząłem się nią interesować. Później jednak no, przestałem e, aż do premiery.
Arek palił papierosy.
No, nie mów tego. <laughs> No i później,
A powie... No słucham cię dalej.
no, e, później po premierze, już tam zapomniałem o tym, to była taka chwilowa e, inspiracja Macieja. Jak już Maciej zaczął grać, to też po jakimś czasie mnie wciągnął w nią, także i sam, samo rozpoczęcie e, w parku miało miejsce, także nawet fajnie.
W sumie to chyba było P G A, co? Bardziej. Pamiętam, że ty grałeś, e, na krótko przed P G A. To było kiedy?
Tak, no do,
W lutym dwa tysiące piątym. Tak?
dokładnie. Jakoś tak to było, no.
No, wtedy jeszcze graliśmy na kulkowych myszach. <laughs> Pamiętam, że zobaczyliśmy po raz pierwszy Razery i, e, M X-y.
Tak. <laughs> W Jesterze.
Byliśmy tam cholernie oczarowani.
No praktycznie to, nie wiem, czy pamiętasz, planowaliśmy sobie do plecaka wziąć w międzyczasie, ale nie udało się, nie?
No w sumie.
<laughs>
No, w ten sposób przegapiliśmy finał, grając obok na <laughs> pierwszy raz w życiu na laserowych myszkach.
No.
Powiedzcie mi, czy to, że gra była produkowana przez Polaków, miało dla was jakieś znaczenie, czy nie bardzo?
Dla mnie to miało ogromne znaczenie. Ja jestem takim lokalnym patriotą i swego czasu monitorowałem te wszystkie polskie produkcje typu Chrom. W sumie za dużo ich nie było. A Adrian Chmielarz to jest taki człowiek, który jest polskim Carmackiem, no. Nie chcąc. Tego czasu dużo pykałem w Teenage Enta i chciałem zobaczyć, co tam wydłubie po raz kolejny. Bo wiem, że to jest człowiek, który robi naprawdę świetne giery i w sumie to byłem przekonany, że Painkiller, e, czytając zapowiedzi, czytając to, co, to, co mówił na tym forum P C F-u, wiedziałem, że to będzie coś grubego. No potem pojawił się pierwszy gameplay na mapie Atrium Complex, kiedy po raz pierwszy została pokazana kołtownica i e, slow-mo. Wszyscy nie widzieli, że wiedzieli, może będzie dobrze. Wtedy jeszcze nikt się nie spodziewał, że tryb sieciowy zostanie dosyć skopany poprzez e, pingi typu dwieście i straty pakietów na poziomie dwudziestu procent. Ale ludzie grali przez rok w sposób.
No tak.
Dziękuję.
<laughs> E, A powiedzcie mi jeszcze, e, po zakupie odpaliliście od razu tryb e, gry sieciowej, czy kampanię dla pojedynczego gracza?
To jeszcze chyba Arek się nie wypowiedział.
Tak, Arek jest bierny.
<laughs> Ja tak bardziej słucham, o czym rozmawiacie. <laughs> Ale tak, e, jeżeli chodzi o ten tryb multiplayer, a single player, to single playera nigdy w życiu nie przeszedłem na żadnym poziomie <laughs> trudności. A w multiplayera to no, naprawdę wiele dni straciłem.
Czy dla ciebie miało znaczenie, e, że gra jest produkcji polskiej?
E, może tak aż wielkiego znaczenia nie miało to dla mnie, ale no, z jednej strony cieszyłem się, że, że taka dobra gra została stworzona przez Polaków.
Mhm, rozumiem. Dobrze, a Maćku, powiedz mi, a ty tak samo jak kolega zacząłeś od gry sieciowej, czy, czy najpierw sprawdziłeś, jak to wszystko wygląda w singlu?
No tak jak powiedziałem wcześniej, ja interesowałem się tą grą e, na długo przed premierą, także zdążyłem sobie przed premierą pograć między innymi w wersję, która trafiła do neta
Aha, czyli byłeś tutaj jako tako beta testerem.
dla, dla recenzentów. Ona jakoś tam wyciekła.
Mhm.
Nie, nie byłem beta testerem. To było, to była, to były trzy poziomy, które po prostu wyciekły do netu. E, nielegalnie. Potem byłem beta testerem e, trybu sieciowego, chociaż tak właściwie nie miałem większego pojęcia na, na ten temat.
Aha, w tym sensie.
Biegałem sobie, skakałem. E, ludzie kopali mi dupsko, no i tyle. Byłem szczęśliwy, że mogę w to zagrać. No i czułem się przy okazji dosyć wyjątkowo, bo z pięciu e, użytkowników forum. E, no i Wiesz, no tyle, że sobie pobiegałem, czułem się beta testerem, ale zbyt wiele nie miałem do powiedzenia na ten temat. No także grałem.
Okej, czyli pierwsza gra przez sieć, że tak powiem, nie, nie była jakaś specjalnie wyjątkowa. Bardziej tak...
Gra przez sieć, co ja trochę, trochę inaczej grałem niż Arek, bo zacząłem od single playera, tak właściwie przeszedłem go chyba z cztery razy na wszystkich poziomach trudności.
Mhm. O,
A potem z ciekawości postanowiłem odpalić multiplayera i no, sam wiesz, że on za dobrze nie wyglądał, tym bardziej w wersji jeden zero. Dało się grać w wersji jeden trzydzieści pięć i to w sumie chyba była najlepsza wersja Painkillera, tylko miała jeszcze skopany kod sieciowy. No ale wtedy zacząłem grać po sieci jakieś rok po premierze. Wtedy było P G A, to wiadomo, no, kulkowe myszy, wiesz.
sprawy jasne.
O.
Um, Arku, a powiedz mi, a twoja gra sieciowa pierwsza, jak ją wspominasz?
E, no, <laughs> pamiętam mój pierwszy duel. Oczywiście poprzez Macieja został jakoś zorganizowany. No i okazało się tak, że dostałem wówczas chyba najlepszego zawodnika na scenie, Seven Floa. Nie wiem, czy dobrze to odmieniłem, ale mam nadzieję, że tak. <laughs> No, bardzo ciekawie się, fajnie. Pamiętam, że zdobyłem minus jednego fraga. <laughs> Zabijałem się sam, no. Fajnie wspominam, zabawnie było, szczególnie później, jak zaaferowane tam <laughs> opowiadałem, jak się fajnie grało.
Mhm, rozumiem.
Zresztą, wiesz, wtedy, wtedy jeszcze nikt nie grał praktycznie dueli, to było F F A, albo po prostu ludzie skakali sobie po mapach, na przykład na Cursed, próbowali sobie wejść na dach. Ludzie tracili całe noce na to, żeby się wdrapać na e, najwyższy poziom mapy Cursed, nie?
Na wieżę, na, na
Tak, dokładnie.
Że ludzie czerpali bardziej przyjemność z samego, z samego movementu, skakania.
Tam był ukryty sekret też.
Dzieło wynik. To można było przegadać noc na serwerze, to było fajne. Potem wbijałeś na forum, wklejałeś jakieś fajne foto, albo po prostu śmiałeś się z kogoś. No, tam też było jakieś piętnaście osób, nie? Także to było takie dosyć małe towarzystwo, każdy każdego znał. Jak trafiałeś na serwer, to <laughs> no to nie byłeś anonimowy. Nawet jak się ukrywałeś pod jakimś tam fejkiem, to wszyscy wiedzieli, o kogo biega. To było fajne w Painkillerze kiedyś. Potem przyszli ci wszyscy pro, zaczęli kopać dupy. Właśnie tak jak Arek mówi, do minus jednego.
Do minus jednego to jeszcze spoko, to wiesz, można tam się na antenie przy, przyznać do tego, ale jak już więcej, to gorzej. <laughs>
Nie no, <laughs> zdarzały się lepsze wyniki. Gorsze. No dobra, trochę na off-top weszliśmy.
Mhm. Czyli już skoro już jesteśmy przy ludziach, którzy grali w Painkillera, czyli ogólnie sceny, E, powiedzcie mi, a czy waszym zdaniem społeczność gry była w jakiś sposób zintegrowana, czy też nie? Czy były jakieś podziały, wojny, e, tudzież przyjaźnie? Jak wy to odbieracie? Jakie wy macie z tym może doświadczenie, że tak powiem?
Że Arek zacznie.
A proszę cię, Arku.
W T O.
Ja za bardzo nie zauważyłem żadnych podziałów, ale z tego co słyszałem kiedyś, to kolega Maspingon miał właśnie małe jakieś starcie forumowe z kolegą Mesem.
Co, co?
Co później się rozwiązało na, na, na P G A właśnie, pamiętam, że porozmawiali, tak? Dobrze pamiętam?
Doszło do rękoczynów?
No.
No nie!
Nie, właśnie nie doszło, wiesz, tam różne, różne
No i bardzo dobrze.
Okazało, okazało się...
rzeczy pisaliśmy na, na forum, forum, a potem jak przyszło co do czego, to spotkaliśmy się na fajce, w ogóle byłem dosyć zaskoczony, że ten człowiek, z którym rozmawiam, to właśnie Mes. No ale było bardzo sympatycznie.
No i tym... Też pewnie byłeś tym zaskoczony, że dwa i
Warto.
Co?
pół razy większy od ciebie był.
<laughs>
<laughs>
No tak, tak. Dłuż i wszerz. <laughs> No, może to dobrze, że właśnie w ten sposób się to skończyło. No i przy okazji wtedy poznaliśmy Seven Flowa na żywo. Też okazał się, tak, i przede wszystkim fajny człowiek.
Też duży człowiek. Tak, sympatyczny.
Wiadomo, inaczej, co innego jak robisz sobie bekę na gadu-gadu i tak właściwie ten, ta osoba może być kimś zupełnie innym e, w świecie rzeczywistym, a Seven okazał się dokładnie takim kolesiem, którym jest w sieci. Dokładnie to samo poczucie humoru.
Czyli fajnie.
No, jeszcze pamiętam, że graliśmy na jego słuchawkach, na jego myszy. Nie, no na myszy nie, ale podkładkę chyba nam pożyczał. No wiesz, bardzo uczynny, zabawny.
No.
No i dobra, już chyba za dużo powiedziałem, jeszcze ludzie pomyślą, że się w nim zakochałem.
<laughs>
Dziękuję.
Nie no, ja pamiętam, że też na, na, na P G A pożyczył mi podkładkę z tego co...
No.
A, i chciał mi dać słuchawki, ale mój przeciwnik nie miał słuchawek i ja, jako że chciałem być fair, to nie wziąłem tych słuchawek i graliśmy
Dobry z ciebie człowiek, Arek.
na... <laughs> e, tylko, no bez dźwięku graliśmy.
No okej, czyli fair play.
No i w tym, w tym widzę przyczynę naszej porażki.
<laughs> E,
Ja myślę, że, że nasze wcześniejsze treningi na zupełnie innym sprzęcie. Graliśmy na o wiele lepszym sprzęcie, a tam było oczywiście takie już jakieś czerwone światełka z myszy wychodziły, a to nie, nie, nie działało na mnie tak jak... No to jednak kulka to kulka, nie?
Kulka to kulka, stary, no nigdy cię nie zawiedzie.
no dobrze, dobrze. E, powiedzcie mi jedną taką ważną rzecz. Adrian Chmielarz w wywiadzie powiedział, że jego zdaniem Painkiller był za trudny dla e, rzeszy graczy, którzy są obecnie, e, którzy preferują rozgrywkę typu Call of Duty, tak zwane siedzenie w krzakach, kampienie, e, niewystawianie głowy spoza rogu. E, powiedzcie mi, czy wy też uważacie, że gdyby Painkiller pozwalał na grę wolniejszą, bardziej jak to powiedział Adrian Chmiela-, Chmielarz, zgejowioną, to czy gra odniosłaby sam, e, po prostu wyższy sukces, lepszy?
Arku, zapraszam cię jako pierwszego.
Może, może suk- sukces może i tak, ale myślę, że nie byłaby tak grywalna i, i mnie by na pewno tak nie wciągnęła, bo w żadną inną grę nie, nie grałem tyle co w Painkillera. Po prostu no, movement i, i w ogóle cały gameplay był tak fajny, że no, po prostu się siedziało jak, jak zahipnotyzowanym się grało tam po kilka godzin e, non-stop. To cały czas kręciło. Nawet jak się dostawało w, w plecy, to i tak to fajne było, bo ta prędkość właśnie e, sprzyjała temu, żeby jak najdłużej siedzieć przy tym komputerze i męczyć, męczyć dalej tę grę.
Okej, Maćku?
Właśnie Killer taką grą, która nie wybacza błędów na samym początku i gdzieś się bardzo zniechęcić, zostając do czterech czy minus trzech. No przecież dziewięćdziesiąt procent ludzi po takim wyniku nie wróci do trybu sieciowego i będzie wolała sobie pograć w singla, gdzie może porządzić. No ale znalazło się kilkudziesięciu w sumie, chyba poza, poza granicę stu graczy. Cena Painkillera nigdy nie wychodziła. Takich ludzi, którzy no, postanowili grać dalej. Tylko że trzeba było mieć trochę farta, trzeba było mieć kogoś, kto, kto pokazał co i jak. No, było mieć zacięcie. No, nie ukrywajmy, że przynajmniej połowa tych ludzi grała tylko dlatego, że, że można było zdobyć cenne nagrody, bo przecież Killer e, był grą na C P L, był grą na e, Mistrzostwa Świata, więc połowa tych graczy nie grała w Painkillera dlatego, że go lubi, tylko dlatego, że jest grą na topie swego rodzaju. No a reszta, typu, nie wiem, ja, e, Burak, też znana postać na scenie, grała dla przyjemności. W sumie mi to bardziej chodziło o to, żeby sobie pobiegać, nie wiem, poskakać, fajny movement niż, e, no, bardziej mi zależało na tym niż na zwycięstwie z kimś. To mi sprawiało największą radość. No i nadziewanie granata na kołek, to też dobre. Gdyby tego nie było, to Painkiller też nie byłby sobą. No właśnie, kołtow...
Jasne.
w sumie kołtownica jest chyba największym problemem Painkillera. No ale gdyby nie było kołtownicy, nie byłoby Painkillera, więc to jest takie błędne koło. Kołtownica jest chyba powodem, dla którego Painkiller nie był tak popularną gierą, jak chociażby trzy zrobiony w tym samym czasie i główny konkurent P K. No ale to była giera w sumie niczym nie wyróżniająca się, ale za to noob friendly.
Mhm.
Grali. No przy okazji miała lepszy tryb, lepszy kod sieciowy, nie?